Siemanko, siemanko. Ja jestem toomajRC, czyli pan Glina, a to jest Dawid, czyli pan <laughs> pan Hala.
Siemanko, Dawid. Pan Hala.
Jesteśmy nigdzie indziej jak w Wolsztynie. Pierwsze jazdy w tym sezonie Latina R C Racing. Tor mm, tak przygotowany, już do sezonu wyszpachlowany. Tutaj chłopaki z Latiny naprawdę włożyli kawał roboty. Troszeczkę delikatnie tam coś popadało ostatnio, ale jest na tyle, że jest naprawdę, naprawdę idealnie. No i co? Polatamy sobie trochę tutaj. E, za nami elektryki, Mugenik M B X osiem w elektryku i, e, i to samo jeżeli chodzi o, o Tragusa. Odpalamy i latamy, a później na halę również. Na salkę w Wolsztynie. Latina R C Racing ma również, słuchajcie, to jest godzina z Poznania, przypominam zawsze o tym. Bardzo dobrej e, drogi, bardzo fajna trasa, bardzo dobrze się jedzie. Godzinka, nowy layout, e, nowy layout na hali sobie przejeździmy, objeździmy, no i jest dobrze. Także zobaczcie sobie, trochę pokręcimy. Jest okno pogodowe, takie ze dwie godzinki powinno, powinno być teraz jeszcze, że nie będzie padać, także czas na upalanie. Aha, my jesteśmy R C Koledzy, no nie?
My dwóch.
My dwóch. I, i, wy, i wy też.
I wy też.
Także jak macie ochotę, to wbijajcie na grupę R C Koledzy. Trochę tam materiałów wrzucamy o tematyce R C różnej, aczkolwiek w kierunku gdzieś tam takiego tam zawodniczego języczka, że tak powiem. E, tak, coś tam się pojawia, trochę gliny, trochę hali, ale nie tylko, bo trialbasz e, i jakieś tam jeszcze inne dziedziny, także wbijajcie.
Próbujemy.
Słuchajcie, pokażę Wam, jak sobie ustawiam tutaj treningowo timer. E, Sanwa M T cztery cztery. Możesz tu skierować, e, proszę. Ustawienie timera. W ogóle tutaj mamy napięcie LiPo w aparaturze. E, W Nitrusie, jak tu się zrobi w ten sposób, to tu będzie widać napięcie na, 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 na pakiecie. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o ustawienie timera, ostatnio to rozkminiłem. Uzbrajamy go tym przyciskiem. Jest ustawienia są na lapy dwanaście minut. E, odpalany z przycisku. E, o, idzie Miłosz akurat, a chyba zaraz nam zacznie padać. E, I w tym, w tym momencie odpalam, e, uzbrajam to tym przyciskiem i za chwilkę następny przycisk odpali uruchomienie timera, sczytuje każde okrążenie, można sobie czasy potem sprawdzić. Siemanko! A, przyszedł akurat Miłosz. No, mamy taki profesjonalny teraz tutaj mikrofon.
Siema.
Możemy, siema, siema, siema Miłoszu.
A, siema, siema, hej.
Przygotowali się tutaj tor ostatnio nam, prawda? Dla, dla, dla wszystkich tutaj ostatnio.
No, tak, tak. Trochę pracy włożyliśmy w to, tak, dokładnie.
No.
Jak widzicie, tor jest moim zdaniem przygotowany rewelacyjnie. E, hopy biją moim zdaniem bardzo dobrze, są świetnie wyprofilowane. No i jak widzicie, nie ma żadnych takich zadziorów, nie? Że można moim zdaniem praktycznie, no może nie tyle co jeść, to przesada, ale że tor jest naprawdę w świetnej kondycji.
No, to prawda, ja zrobiłem na razie jeden pakiet Tragusem, no to jedzie się jak po stole, hopy biją faktycznie świetnie, żadnych, żadnych problemów, tor super przygotowany. A wy już objeździliście, oblatałeś już tutaj tor, czy na razie tylko był czas na przygotowanie?
Czas tylko na przygotowanie, na, na razie w ogóle jeszcze w tym sezonie nie odpaliłem spaliny, jeszcze nie miałem okazji. E, dzisiaj byłem chwilę u nas na salce i na jednym pakiecie już mi wahacz odpadł.
<laughs> O kurde.
Walnąłem filar, także nie poszalałem, ale myślę, że może w przyszłym tygodniu, może Wielkanoc będzie trochę czasu, to coś tam może parę zbiorników zrobię, jak będzie czas i pogoda.
No, no dobra, no to dzięki w takim razie, widzimy się na torze. Idziemy latać, zanim coś spadnie, jakieś żaby z nieba.
Wchodzimy na podest, idziemy do Tomaja, który właśnie jeździ elektrykiem, baguskiem. Witamy, Tomku.
Siema, siema. Przed chwilką, przed chwilką latałem Tragusem, teraz pierwszy pakiet, także rozjeżdżony, tak z pięć kółek zrobionych bagusem. Także się zapoznaję. Ostatni raz jeździłem w zeszłym sezonie tutaj na tym torze. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne, bardzo fajnie. No tor super przygotowany, naprawdę jest świeżynka. No Tragusem łatwiej tutaj było, szczególnie niektóre, chociaż tu jest taka sekcja, gdzie łatwiej jest bagusem się fajnie na prosto, bez takiego miotania tyłem wpakować.
Tak, tam jest taka szansa, tam jest taka szansa, że możemy wręcz na wprost przejechać, z tego co da się zaobserwować.
Tak.
Tragusem jest troszeczkę ciężej, z tego co, co zauważyliśmy, natomiast bagusem
To jest najtrudniejszy element dla mnie. Tak samo jak na zawodach było, właśnie tamta sekcja, już nie mówię, żeby ją w ogóle przejechać szybko, ale w ogóle, żeby przejechać bezbłędnie, to jest chyba obecnie dla mnie najtrudniejsza sekcja. No tu trzeba się dobrze napędzić, bo hopa wiemy, że parę metrów ma. Nie ma z tym problemów. Wózek jedzie naprawdę bardzo fajnie. Dopiero co odebrałem go też od, akurat od Tomka Gadnickiego, troszeczkę był tam na, na serwisie. Ustawiony trochę jest na nowo prześwit, chyba jadę teraz dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Nie powiem wam jak mam, nie pamiętam, chyba pięć pięć trzy. A, pięć pięć trzy chyba zagadałem się, dyfry mam zalane. E, trochę może pomału będę tam coś grzebał w elektronice, żeby momentami dać mu lepszego strzała, ale jak na razie nie ma takiej potrzeby. Tutaj wiadomo, jak najciaśniej trzeba się starać. No teraz tak okrążenie nie najlepsze, ale generalnie bardzo ciekawe będzie sobie porównywać e, czasy jazdy zarówno, no bo latam bagusem elektrykiem, tragusem elektrykiem oraz obydwoma również w nitro. Bardzo ciekawie będzie sobie w tym sezonie porównywać czasy, jakie można, jakie będę robił wszystkimi wózkami.
No i teraz pojedziemy sobie traguskiem. Drugi pakiecik. Wyjedziemy. Jak sobie tak patrzyłem na czasy, przed chwilą zerkałem w trakcie jazdy pomiarowe, no to, to jednak trochę szybsze, szybsze czasy na tym torze na razie bagusem, bagusem robiłem. Mimo tego, że wrażeniowo tragusem jest jakby łatwiej, wydaje się nawet, że, że szybciej, to jednak Bago tutaj mi na razie wygrywał. E, trochę jakby nie mam, nie mam tutaj, czuję, że nie mam trakcji na, na tyle, jeżeli chodzi o, o, ten, o ten wózek, ale jakby raz, że opony nie są tutaj najzdrowsze już. Dwa, trochę tor musi też się nitka odsypać, wyjeździć i tej przyczepności pewnie będzie, będzie nabierać. Na pewno tą sekcję tutaj łatwiej przejechać, yy, chociaż teraz nie do końca wyszło traguskiem. No, już parę kółek zrobiłem na tym pakiecie i już też widzę, yy, słyszę pomocy, że, że to już nie to, ale miękko, super przelatuje, bez problemu, dużą hopę, ładnie wszystko bije. Dobra. No jak się gada, to już, to już nie to samo. No tam jest ten moment, gdzie powinno się pójść na pełnym gazie, dohamowanie w momencie, kiedy modelu nie widać. E, tutaj widziałem, jak zawodnicy się przytulają do tych band, tam najlepiej na prosto. Jak nie ma dziur, to tam nie ma żadnego problemu. A na zawodach tam, o tu trzeba bardzo wyzwa- i to tu mocno wywala na zewnątrz. Tu wiadomo, jak najciaśniej. I pełna dzida. pięćdziesiąt sekund okrążenie. No, udało się dosyć ciasno przelecieć. Myślę, że tą sekcję tutaj jakby teraz na pewno nie robię jakoś bardzo szybko. Bardziej spokojnie, ale no w zasadzie wiecie, nie, że im dłużej człowiek się w to bawi, jeździ, to wiadomo, że wolniej w pewnym momencie znaczy szybciej. Przynajmniej na tym etapie, jak jeszcze wjeżdża sporo błędów. No więc teraz staram się możliwie tak jechać, żeby w miarę sprawnie, ale, ale możliwie mało błędów. czterdzieści osiem sekund, ale zagapiłem się na licznik i wyleciałem z tego zakrętu. Nie ma problemu, żeby się władować przez całą hopę traguskiem. Jak same, e, same koła, same opony tragusa dużo, dużo chłoną nierówności. Tutaj wywala mnie za bardzo na zewnątrz.
No jak to się mawia, tires win races. A tutaj w tej chwili opony nie są wcale ani jakoś dobrze dobrane, czterdzieści siedem z hakiem okrążenie, ani też nie są już najświeższe. Na dohamowaniu, na dobiciu tam łapie tym dziobem. Niestety takim slalomem. No, już pika dwanaście minut jazdy. Że to już na pewno ostatnie kółko. Tym bardziej, że wyłączony jest odcięcie lipo. To nie ma co świrować. czterdzieści osiem sekund. Wjeżdżamy do pit stopu i zapinamy baguska. A teraz traguskiem jedzie Dawid. Ładnie wyszedł z tego. Wbił się na prostą. Zamajtał dupcią i wchodzi w, w zakręt teraz hopa. Poleci. Poleci. Poleciał. Nawinął dwupaczek. Tutaj często lewą się złapie tą bandę, jak się chce szybko to zrobić.
Ślizga się.
Opony coraz słabsze. Jak tam, Dawidzie, jakie wrażenie, jak się traguskiem jeździ?
Pierwszy raz jadę Tragusem na torze. Zawsze tylko się bawiłem, więc jest to bardzo fajne doświadczenie. Na pewno dużo więcej wybacza, że tak powiem, nieumiejętności jazdy, które posiadam, w porównaniu, gdybym miał porównać do Bagusa jeden osiem. Zdecydowanie inna jazda. Bagusem ciężej, przynajmniej jak dla mnie, czyli dla osoby, która wchodzi dopiero w ten sport. Tragusem znacznie łatwiej. Staram się jechać nim w miarę spokojnie, żeby nie haczyć band, a jednak przejechać okrążenie bez żadnej wywrotki. Natomiast jest znaczna różnica. Tragusem znacznie łatwiej. Oj, znacznie, znacznie łatwiej się jedzie, naprawdę przyjemnie. Już nie wspominając o tym, że tor jest dobrze przygotowany, co też już nieraz mieliśmy możliwości sprawdzenia tego na różnych torach, to tutaj jednak w Wolsztynie dobrze o to dbają.
No, w Tragusie jeszcze jest ten plus, że jak się jeździ samemu, czy powiedzmy, no nawet jak jesteśmy teraz w dwójkę, to jednak jest dużo mniej pracy na serwisie z racji większej stabilności, większy, no po prostu model jest szerszy, mniej wywrotny, no to i tak jak powiedział Dawid, dużo więcej wybacza e, błędów, no to po prostu znacznie mniej jest takich wywrotek, gdzie trzeba po prostu pobiec i model odwrócić z powrotem na koła. I to jest też fajne.
czterdzieści siedem siedem pięć, czterdzieści sześć trzy, czterdzieści siedem i pół. A.